Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co zrobić w momencie, kiedy podczas układania albo fachowcy, bo czasem też się tak zdarza, zostawią Wam taką dylatację, czyli jakieś dwa milimetry, co jest niedopuszczalne, ponieważ dylatacja do paneli powinna wynosić co najmniej pięć. I co w takiej sytuacji? Wtedy przychodzą nam znienawidzone przez wszystkich multitoole, bo jak, jak to wszyscy mówią, jak coś jest do wszystkiego, to jednocześnie to nie jest do niczego. No i w takich sytuacjach takie właśnie urządzenia nam przychodzą. Z pomocą zrobimy to najłatwiej, najprościej, najszybciej. Jeżeli nie mamy takiego urządzenia, mamy szlifierkę kątową, to możemy kupić tarczę na szlifierkę kątową, taką wolframową. Ja takiej nie mam, ale chcę kupić, żeby dało się coś takiego uciąć. No więc co, podetnę to i zaraz się widzimy. No i co? No i wycię... Wycięta. Zajęło mi to jakieś dwie minuty. Z tępą tarczą, jakbyście mieli bardzo nową, ostrą tarczę, to mówię wam, minuta cięcia. No i podcięty panel, drzwi. Tak samo możecie podciąć futryny. No więc co, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Na razie, cześć.